Co to jest cień i na czym polega praca z cieniem? Cieniem nazywamy wszystkie aspekty samych nas, które w pewnym momencie życia odrzuciliśmy i schowaliśmy do podświadomości. I sam fakt, że te części nas, te aspekty nas są w podświadomości, oznacza, że my nie wiemy, że one tam są, nie widzimy ich, więc stają się naszym cieniem. One wciąż tam gdzieś na drugim planie działają i sprawiają, że mamy konkretne reakcje, konkretne zachowania, konkretne potrzeby, lęki itd., itd., ale my nie wiemy, skąd te rzeczy pochodzą. Także praca z cieniem polega na tym, żeby poświecić latarką na te ukryte części nas, na te ukryte aspekty nas gdzieś w naszej podświadomości, wyjęcie ich na zewnątrz, tak żebyśmy mogli sobie na nie popatrzeć i pokochać, zaakceptować te części nas, które kiedyś odrzuciliśmy i następnie je zintegrować z tym, kim naprawdę jesteśmy tu i teraz, żebyśmy się stali taką pełną całością. I wszystkie aspekty nas, które kiedyś działały poprzez podświadomość i sprawiały, że robimy pewne rzeczy, jak to się mówi, nieświadomie, tak, automatycznie. W tym momencie my zdajemy sobie sprawę z tych aspektów, z tych ich potrzeb, z tych ich zachowań i możemy w tym momencie te zachowania zmienić.